Witam serdecznie cały Team Bot, siemaneczko.
Elo.
Siemka, siemka.
Dzień dobry, dzień dobry, wireczki, bobry.
No i dzisiaj nowa gra, będzie podawane jedno stwierdzenie i będziemy musieli iść albo na nie, że jesteśmy na nie, albo na tak. No i uwaga, jak tutaj będzie pierwsza kratka, to tak troszeczkę na nie, tutaj nie, a tutaj zdecydowanie na pewno na nie. I dokładnie to samo w tą stronę, czyli odpowiadamy, no troszeczkę się zgadzam, tak, troszeczkę, tak i tak mocarnie, tak, zgadzam się w 100%. I uwaga, pierwsze stwierdzenie, proszę wejść na linię, każdy ustawić się w pozycji, kebab jak zwykle ADHD, przypominam, że kebab się spóźnił dzisiaj na nagrywki godzinę i teraz wszystkich
<laughs>
O, ładnie.
denerwuje.
Przedłuża, przedłuża.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy serdecznie kebaba, który się już nie odzywa. Pierwsze stwierdzenie. Fortnite to najlepsza gra ze wszystkich, w które grałem. I każdy musi się zastanowić
O kurde.
Chodź tu, Smart.
i wejść na jakąś pozycję.
Ha, frajer.
No ale ustawcie się i stójcie.
<laughs> Kebab nie wie.
No ale no, nie wiem, no kurde, a jak tak nie wiem, to co?
Nie masz swojego zdania, to wypadasz z teamu.
Dobra, no.
<laughs> Takich nie potrzebujemy.
To wyślij wygląda.
Dobra, no i co, Smarty? Ty dałeś najbardziej na nie z nas wszystkich. Czemu taka decyzja?
Tak, już tłumaczę. Uwaga, uwaga. Ja zdecydowanie uwielbiam gry competitive i tak dalej, gdzie jest rywalizacja potrzebna. Natomiast moją ulubioną grą wszechczasów, i tutaj pewnie wiele osób zaskoczę, jest Mount and Blade. Pewnie niewielu z was o tej gierce
O, my
Ja grałem.
słyszało.
kojarzymy,
To jest
Tak?
graliśmy za dzieciaka.
super gierka, no.
No właśnie, no najlepsza gra według mnie wszechczasów. Uwielbiam ten klimat średniowiecza, uwielbiam ten klimat rycerskości i tak dalej. Dlatego dałem tutaj, że tak pół na pół, że nie.
Okej.
Ale gdyby wyeliminować Mount and Blade, no to już wtedy stanąłbym pewnie na zielonym polu.
Okej, no to ja chciałbym ze swojej perspektywy, dałem troszeczkę na nie i uważam, że Fortnite to jest najlepsza gra, w jaką grałem, jeżeli chodzi o gry multiplayer i gry takie właśnie z innymi graczami, ale jestem też miłośnikiem gier single player z fajną fabułą, no i tutaj faktycznie jeżeli miałbym wybrać jakąś grę, w którą mi się lepiej grało, być może krótkoterminowo, bo wiadomo, Fortnite trwa i trwa przez dłuższy okres czasu, ale większą zabawę miałem na przykład przy The Walking Dead i przy grach takich mega fajnych fabularnie i dlatego tutaj jestem na troszeczkę na nie.
O. Mhm. O, faktycznie.
I teraz chciałbym się dowiedzieć, czemu Sugar jesteś na tak.
Mhm.
Po prostu na tak.
No to w sumie to, co wybierzecie pod uwagę, to właśnie te gierki takie single player, a ja w takie nie grałem za bardzo. Zawsze raczej tylko spędzałem czas na tych gierkach takich multiplayer, czyli LoL, CS, H1 i tak dalej. No i z tych wszystkich gier, no to najlepiej mi się gra w Fortnite'a, a poza tym no to mało grałem jakiegoś Gothica, coś, ale raczej teraz już w ostatnich czasach to już od, nie wiem, wielu lat nie grałem żadną taką gierkę zwykłą z fabułą.
I dlatego Fortnite, jasne, na tak.
No. Tak.
A Kebab zdecydowanie na tak, czyli najlepsza gra wszechczasów dla niego zdecydowanie.
Tak, tak. Tak.
Powiedz czemu.
Top 1. No ja kochałem tryb Battle Royale, już dużo grałem w Hayden, ja w Hayden miałem 500 godzin, no i później trochę Hayden wygasło, to przeszedłem na PUBG, w PUBG miałem 1000 godzin, no i jak zagrałem Fortnite'a, to się po prostu zakochałem w tym budowaniu i dla mnie to jest najlepsze.
No psychofan, psychofan.
Ale czyli ogólnie totalny <laughs> jesteś psychofan gier Battle Royale, no i po prostu to cię jara najbardziej w gamingu, tak?
Tak, tak. Tak. Tak, tak.
Nawet mimo, że jesteś słaby, to ci się fajnie gra.
Tak.
To się szanuje.
No i jeszcze
<laughs>
Dobra, <laughs>
Przez turnieje
<laughs>
wracamy na linię, panowie. Fajnie, fajnie, fajnie tutaj było posłuchać waszych historii i jak wy się właśnie do tego wszystkiego macie.
Dobra.
A kolejne pytanie właśnie idealnie w ten moment, czyli jestem dobrym graczem.
Co? No pewnie.
Zostawcie suba i łapkę w górę.
No dobra, nie oszukujmy się. <laughs>
<laughs> Smarty.
<laughs> A Smarty nawalił trolla niezłego. Ja byłem przekonany, że serio tak gada. No i dobra, no to tutaj najbardziej wychylił się Smarty, jest na nie. Czemu tak?
No, słuchajcie, pomimo tego, że no, wystąpiłem w finałach World Cupa poprzednich i faktycznie zająłem to top 10 miejsce, natomiast uważam, że jeszcze sporo muszę popracować nad swoim skillem i jeszcze sporo muszę gdzieś tam wnieść na scenę Fortnite'ową, także tutaj dałem jeszcze tutaj skromnie na nie.
Dokładnie.
<laughs>
Rozumiem, <laughs> rozumiem. Sugar?
No ja dałem tutaj na tak, te takie środkowe, bo ja jak porównuję, to porównuję bardziej z takimi też, z tą sceną, nie? W sensie tu bym dał, że tu są prosi, to sobie dałem tutaj, nie jako ogół, jakby był ogół graczy, to pewnie bym tutaj się ustawił, a tak się ustawiam w tym miejscu.
Dobra, Kebcio, ty gdzie jesteś?
Tutaj.
I dlaczego nie na czerwonym?
O ty kurde.
Bo to mnie w ogóle zastanawia, kebab, no. Czemu tak?
Ale co? Czemu?
Czemu w ogóle na zielonym jeszcze na tak, tak normalnie na tak?
Bo porównywałem się do was. Nie, no tak serio, to <laughs> wydaje mi się, że mam potencjał, ale trzeba po prostu przysiąść i zobaczyć, jak wyjdzie ten World Cup, bo wydaje mi się, że trzy sezony temu, jak był jeszcze trio, to byłem wyśmienitym graczem i bym gdzieś tutaj się dał, ale no trochę mi brakuje do tego gracza, bo trochę odpuściłem sobie competitive i powoli chcę wrócić i teraz więcej poświęcam czasu na ulepszanie swoich umiejętności.
Rozumiem. Ja dałem tutaj zdecydowanie na tak, bo ja wziąłem po prostu pod uwagę wszystkie gry i tak naprawdę to, że uważam się za dobrego gamera, że jak wejdę do jakiejś nowej gry, to zawsze jestem w stanie naprawdę namieszać, zwłaszcza jeżeli przysiądę i faktycznie dużo pogram, no to mam sobie tą podstawę zrobiłem, grając w CSGO, wbiłem tam globala i tak dalej i teraz aimowo czuję się naprawdę mocny, jeżeli wychodzi jakaś fajna gra FPS, to po prostu wchodzę w nią i zawsze jestem na topie, jeżeli o to chodzi. Wiadomo, że nie jest to najlepszy poziom światowy, ale wydaje mi się, że to jest i tak 0,01% graczy, którzy umią się tak zaadaptować do nowych gierek fajnie.
No.
Akurat tutaj o Fortnite stricte.
No dobra, ja tutaj tak ogólnie poszedłem, no bo było pytanie, jestem dobrym graczem, znaczy stwierdzenie, co nie?
Tak.
Dobra, idziemy na linię i lecimy z kolejnym stwierdzeniem.
Mhm, czaję.
Kolejne stwierdzenie YouTube'owe, subskrypcje są ważniejsze niż wyświetlenia.
<laughs> Dobra, mamy podział.
<laughs>
No i ja uważam, że nie, że wyświetlenia są zdecydowanie ważniejsze, no bo subskrypcje to tylko liczby, często te kanały umierają, wyświetlenia robią robotę, z wyświetleniami idą za to rzesza fanów i w ogóle zasięgi i możliwości nowe, a subskrypcje czasami mogą być puste i nic nie dawać.
Oczywiście, zgadzam się w zupełności tutaj z tobą i mam wrażenie, że faktycznie jeżeli gdzieś tam jest duża liczba subskrypcji, a jednak mała liczba wyświetleń, no to też źle świadczy gdzieś tam o youtuberze, albo gdzieś się zatracił, albo sobie olał Sprawę, także myślę, że wyświetlenia tutaj zdecydowanie są najważniejsze.
No, dokładnie. No, ważniejsze na pewno są dużo, aczkolwiek suby cieszą, nie? Suby cieszą youtubera, ale wyświetlenia są ważniejsze tak naprawdę.
No jasne.
Jeżeli chodzi o argument za tak, to bym powiedział tylko pod względem takim, że różne współprace patrzą na subskrypcje, ale oprócz tego wszystko przemawia według mnie za wyświetleniami, że są zdecydowanie ważniejsze.
Mhm, dokładnie.
No to co, Kebab, zmieniasz zdanie?
A kebab?
No nie, bo wydaje mi się, że nie, no bo wydaje mi się, że no kurde, no trudne pytanie i trudna odpowiedź, ale wydaje mi się, że suby tutaj o czymś znaczą.
Przechodzisz do nas? Nie przekonaliśmy cię, no to mów czemu tak.
Jeżeli ktoś ma dużo subów, to kurde, no ja
No a na przykład High TV, który ma ponad 100 tysięcy, a ma 5 czy 7 tysięcy wyświetleń na filmie i na live'ach też ma po 100-200 osób przeważnie.
no ja jestem tu i tu, po środku jestem, ale <laughs> moim zdaniem na
No i będzie drama. Co żeś zrobił?
Czemu drama?
przykład
Nie no, ja bardzo lubię, ale nie wiem, po prostu ma jakiś zwarzywiony kanał i to w sumie właśnie idealny przykład, nie?
Nie, faktycznie tak jest. Algorytm troszeczkę go tam pożarł, tak mi się wydaje.
no tak, ale jak ktoś robi wyświetlenia, to może robić przez chwilę wyświetlenia, jak on nie ma na przykład subów i tydzień minie i każdy o nim zapomni. A jak ktoś już ma dużo subów, to już jest trochę tak jakby zapamiętany przez społeczność.
No ale według mnie zdecydowanie nie są ważniejsze same puste suby, po prostu tak liczba dla liczby, niż wyświetlenia, które oznaczają, że faktycznie jest zainteresowanie widowni.
No tak.
I dlatego no, jesteś na tak po prostu, więc nie możesz być pół na pół.
Ja dlatego jestem na pół na pół, ale trochę bardziej na subach. No, aha. No to ja nie zmieniam zdania.
No dobra, dobra, no to nie przekonaliśmy go.
<laughs> Ale suba możecie zostawić i tak, bo suby może nie są najważniejsze, ale też są ważne, także niech każdy zostawi subika.
Co jest ważniejsze? Subskrypcje? Dokładnie.
No suby też motywują mnie.
Dokładnie. I napiszcie, co wy uważacie, czy ważniejsze są subskrypcje, czy wyświetlenia. Chodźcie na środeczek. Jestem zadowolony z kontentu, który tworzę. Dobra. No i ja powiem tak, o sobie najpierw może, że jestem zadowolony z kontentu, który tworzę, ale zdecydowanie jestem w stanie tworzyć jeszcze lepszy kontent, rozwijać się i wszystko i uważam, że nie mogę się postawić na bardziej na tak. No i nagrywam dalej cały czas tylko przed komputerem, więc wiadomo, że kiedyś może to się wszystko bardziej rozkręci, może jakieś vlogi, coś. No naprawdę można tu jeszcze o wiele się polepszyć, nie tylko w montażu, ale pod każdym względem, więc ja na razie jestem na tak, ale też jeżeli pod uwagę brać jakąś regularność, coś, no to da się jeszcze więcej zaangażowania w to wszystko wpuścić według mnie. Smarty, ty dałeś całkowicie na tak, zdecydowanie na tak, jesteś zadowolony.
Tak, ja też jestem youtuberem, który gdzieś tam przeszedł przekształcenie swojego kanału. Na początku zaczynałem od wiadomości Fortnite'owych, to jeszcze wcześniej był sklep Fortnite'owy i tak dalej. Natomiast teraz w tym, co robię, odnajduję się najlepiej, czyli taką czystą rozrywką się zajmuję. No, dostaję dużo, naprawdę bardzo dużo pozytywnych komentarzy na temat tego, co robię i mi to faktycznie też sprawia ogromną frajdę. Oczywiście gdzieś tam dalszy rozwój jest cały czas planowany i dalszy rozwój umiejętności pod względem i montażowym, i Fortnite'owym. Natomiast na chwilę obecną jestem naprawdę zadowolony z tego, co się tutaj u mnie dzieje.
No to super, to fajnie w sumie, takie podejście, że jesteś zadowolony i że wszystko super, nie? Że się cieszysz tym, co robisz i tak dalej. Dobra, a Kebcio, Cio? Ty jesteś na tak.
No jestem na tak, ale jestem tak pomiędzy, bo ja bym wolał robić taki content bardziej turniejowy, wolałbym streamować na Twitchu, to by mi na pewno sprawiało większą przyjemność, ale niestety mój internet mnie strasznie ogranicza, bo gdy odpalam streama, to od razu mam lagi. Na przykład w tym momencie mam dwa pakiety losty i mam 90 pingu, więc to jest tragedia.
A jesteś zadowolony ze swojej regularności na kanale?
Tak. No ja bym chciał robić filmy bardziej takie, wiesz, turnieje i tak dalej, highlightsy, a niestety internet mi strasznie możliwe. Jak chcę wrzucić film, to na przykład muszę poświęcić cały dzień, całą noc, bo jak go wrzucę, to 10 godzin i następnego dnia jest dramat z internetem. Nie wiem dlaczego. No niestety, radiówka, tak to wygląda.
No tak, znam tę sytuację. W domu rodzinnym też jak zostawiałem wrzucanie filmu, to na całą noc, a rano i tak było 70%, także...
<laughs> To jest
No.
<laughs>
ból, ból na początku.
A jeszcze
Tak.
często mi YouTube jakoś wywala filmy i muszę jeszcze raz.
Czaję, czaję. Sugar, ty dałeś tak jak ja, ale widziałem, że się wahałeś między po prostu tak, a tak jak ja. Danie troszeczkę tak.
No, teraz mi się wydaje, że to też kwestia po pierwsze Fortnite'a, że już trochę tak ciężko coś wymyślać nowego mimo wszystko, więc już nie ma tak dużo takich ciekawych filmów i że często jakby ciągniemy serie, które robimy no ten jest zupełnie nowy, no ale w sensie często już jakby powtarzamy tamte odcinki, które już były, mimo że dalej uważam, że są bardzo fajne, no to po prostu uważam, że już trochę się ten Fortnite już przejada, nie?
A ten? Nowy, zupełnie nowy. Może pula pomysłów na Fortnite'ka troszeczkę się skończyła u nas przynajmniej, gdzie mamy content jaki mamy, co nie?
Dokładnie. No i chciałbym się trochę poprawić też z montażem i tak dalej, bo w sensie jest spoko, ale można to zrobić na pewno lepiej, nie?
Tak troszeczkę. No właśnie, właśnie, też tak uważam.
Dokładnie.
Jestem zadowolony, ale nie mogę dać, że jestem w 100% zadowolony, że uważam, że już nie mogę być lepszy.
No, dokładnie. Cały czas trzeba coś ogarniać nowego, nie? Żeby się rozwijać.
Dokładnie, dobra, chodźcie na linię, chodźcie na linię. Jak wam się póki co odcineczek podoba, taka nowa seria na kanale?
Bardzo fajny pomysł.
No, to się
Spoczko.
Zaraz wam ją podwędzę chyba.
cieszę, to się cieszę. Nie można tak robić. Zostawcie łapę w górę, zostawcie suba, żeby nikt, kto ma więcej wyświetleń, nam nie ukradł serii, tak po prostu, i żeby nie miał później więcej wyświetleń od nas, bo to jest chamstwo. Więc łapa w górę, komentarz.
Ale słuchajcie, zaproszę was do odcinka inauguracyjnego, co wy na to?
Niech będzie, niech będzie. Ale musisz, ale tak dobrych pytań nie wymyślisz, stwierdzeń.
Nie no, żartuję oczywiście, żartuję. No oczywiście, że nie, no, takiego prowadzącego to nigdy nie podrobię.
<laughs> No wiadomo. Dobrze, to kolejne stwierdzenie. Jestem usatysfakcjonowany tym, jak funkcjonuje Team Bot.
No tutaj mnie zagiąłeś.
No i zacznijmy od Sugara, jednego z założycieli.
<laughs> No, siema. <laughs> No i co ja mam powiedzieć?
Troszeczkę nie, troszeczkę nie.
Troszeczkę nie, albo troszeczkę tak, tak się waham. <laughs> No nie, w sensie, jeśli chodzi o nas, w sensie youtuberów, to moim zdaniem spoko.
No, rozumiem.
W sensie, no taki był plan i w sumie, jeśli chodzi o te nagrywki, to może mogłyby być minimalnie częściej, ale mniej więcej tak teraz na tydzień jakiś film zawsze wrzucamy razem, więc to jest okej.
Mhm.
Ale jeśli chodzi o ten Pro Team, to trochę słabo, może też w sumie właśnie z mojej i twojej winy, bo ja na przykład teraz trochę mniej czasu siedzę przed komputerem i tak dalej, więc po prostu się tym nie zajmuję, tak na bieżąco.
Mhm.
No, to tym bym się trochę więcej zajmował, szczerze mówiąc. I co? Jeśli chodzi o odcinki nasze, no to myślę, że spoczko, po prostu minimalnie częściej, nie? Takie odcinki robić.
No, rozumiem. No, zgadzam się z tobą w sumie. Po prostu brakuje może częstszego umawiania się na nagrywki, żeby faktycznie tutaj też nikt się nie spóźniał, to by się przydało, żeby, no...
Ej, no. No ale zapisałem się.
<coughs> Kebcio, kebab.
Kepcio. <laughs>
O, no, dokładnie.
Ale wiesz.
Funkcjonuje to fajnie, zwłaszcza team youtuberów, ale no na pewno mogłoby działać jeszcze lepiej i po prostu panowie będziemy nad tym pracować, żeby to było jeszcze lepsze na pewno, nie?
Dokładnie.
Mhm.
No tutaj należy też zaznaczyć, że no jesteśmy nowym tworem na YouTubie, jednak mimo wszystko. Zaznajamiamy się cały czas i faktycznie gdzieś tam troszeczkę organizacyjnie po prostu nam to leży, jeżeli chodzi o właśnie umawianie się, nagrywki i tak dalej, ale myślę, że dotrzemy się i będzie wręcz idealnie już w następnym odcinku będziemy się znajdować tam maksymalnie na zielonym polu.
No.
To przez koronawirusa.
<laughs>
<laughs> Tak, to wszystko
<laughs>
Ryba.
przez wirusa, dokładnie.
No, a kebab?
Bo tak to już byśmy wszyscy w jednym domu siedzieli.
Czekaj, czekaj, musiałem iść po rybę.
Gdzie ty jesteś?
No.
Gdzie się ustanawiasz?
Tutaj, tu.
No, to mów.
No Pro Team moim zdaniem jest do bana. Mi totalnie nie siada forma, w którym został stworzony. Ja bym się trochę o to pokłócił, ale tak to jest git. No i jeszcze w sumie trochę mi boli to, że Fortnite'a się ciężko nagrywa, bo bym chciał, żeby na przykład filmy były u każdego jakoś na przykład codziennie i byłby taki grafik ustawiony, kto kiedy wrzuca, ale no niestety z Fortnite'em jest trudno i trudno nagrywać dobre filmy, żeby były na przykład codziennie.
To prawda, no, żeby codziennie wrzucać, to jest naprawdę katorga, ale ty wrzucasz raz na 2 tygodnie kebab.
Mhm.
No, no to co?
Do bana, do bana, do bana jest ten zawodnik, do bana.
<laughs> Mówisz, że regularność nie halo, a najgorszą regularność kto ma?
Ej, może... Ale to może wy, kurde, coś, może nie wiem, to wasza wina, nie wiem, kurde, no.
A my jesteśmy nadpobudliwi ogólnie.
Siema Kepcio, siema Kepcio, chcesz coś nagrać na swój kanał, bo nie miałeś filmu od 2 tygodni, ja się martwię.
No, to właśnie.
Dawaj, nagramy jakiś odcinek do ciebie, bo...
No.
No ja chcę.
Czemu nic nie mówisz? Coś się stało? Kwarantannę masz jakąś? W szpitalu? Bo ja nie
Tak.
Słuchaj, bo
rozumiem, nic do nas nie piszesz, nie chcesz nic z nami nagrywać? Halo?
<laughs>
kebabów nie dowożą i nam Kepcio z siły opadł po prostu.
No właśnie, no.
No.
Kurde, zamknęli mi kebaba.
Teraz Super Eatsa dowożą za darmo. Ja jestem tak zadowolony przez całego wirusa, więc sztos.
Ale ja nie mam u mnie Uber Eatsa niestety.
Na środeczek wracamy.
Nie no, u mnie niedługo będzie regularność.
Miejmy nadzieję, Kepcio.
Jak się pojawi World Cup, to na pewno będzie. Albo teraz.
Przypominam, że do wszystkich chłopaków linki do kanałów w opisie. Oczywiście możecie zasubskrybować, no bo to jest tak fajna ekipa, każdy robi naprawdę świetny content. Zapraszam, zapraszam do każdego. I uwaga, kolejne stwierdzenie.
Ja również zapraszam.
Regularność na kanale to klucz do sukcesu.
Mhm. Ja pierdzielę.
<laughs>
Chyba...
No według mnie tak, po prostu tak, trzeba regularnie robić, pracować, przy okazji się rozwijać, no i wszystko zawsze będzie szło w dobrym kierunku. Według mnie to jest jeden z wielu kluczy do sukcesów, ale można nazwać to jako klucz, nie?
Kurde.
Tak, zdecydowanie. No regularność jest wymagana, jeżeli chce się zająć, to regularność to podstawa. Natomiast no, nie można na samej regularności polegać. Czasami potrzeba odrobiny szczęścia, potrzeba odrobiny osobowości gdzieś tam i dobrego pomysłu, żeby faktycznie to wszystko wypaliło.
No tak, tak, zdecydowanie, zgadzam się. Sugar, podtrzymujesz wszystko, Konia?
No tak.
Coś jeszcze
No.
No.
dodać chcesz od siebie?
No, że jak ktoś regularnie nagrywa i w sensie nie robi gówna, nie, że będę regularnie wrzucał jakieś randomowe filmy, które są bez sensu, no to każdy jakby się rozwinie prędzej czy później, nie?
Dokładnie. Kebcio, ty dałeś na nie.
No.
Na nie.
Tak, no moim zdaniem to na przykład Gargamel, on to udowadnia, że wystarczy robić dobre filmy, ale nie trzeba robić to za... Kurde, trudne też.
A no mi się wydaje, że Gargamel jednak swoją pozycję w internecie też zrobił na tym, że regularnie kiedyś wrzucał i teraz może już nie musi aż tak się tym przejmować, natomiast na pewno to był też klucz do jego sukcesu, że wcześniej
Kiedyś tak, zdecydowanie.
Ale
nagrywał regularnie. Być może raz na tydzień, być może raz na 2 tygodnie, ale wydaje mi się, że jakaś tam regularność w tym była.
to zależy. Ale to mi chodzi na przykład raz na tydzień wystarczy moim zdaniem.
Zdecydowanie tak.
W sensie to jest...
No ale to też jest regularność.
No dobra, no to jednak idę.
Regularność to jest regularność, że co w takich samych odstępach czasu, a nie jak często.
Dobra. To ja się...
Dokładnie.
Dobra, to mi się pokiełbasiło, sorry. To jestem na tak.
Dobra, czyli zmieniasz, przekonaliśmy cię.
Tak.
Dobra, cieszymy się.
Tak.
To wracamy na środeczek, na linię.
<laughs>
Regularność to jest do sukcesu droga.
Czyli regularność, nie częstotliwość. O, o to chodzi.
No.
No właśnie, kebab.
Tak.
<laughs>
Więc tutaj dużo widzów się pyta, jak zacząć na YouTubie, jak się wybić? No to macie pierwszy klucz do sukcesów ujawniony. A kolejne stwierdzenie jest takie. Spodziewałem się sukcesu, który osiągnąłem na YouTubie.
<laughs>
No, od kogo zaczynamy? Ode mnie? Czy nie?
No dawaj.
No ja się spodziewałem tak szczerze, bo ja oglądałem od totalnie dzieciaka YouTube'a i totalnie każdy YouTuber mówił to samo właśnie, że trzeba regularnie nagrywać z pomysłem coś i tak dalej. No i w końcu jak zaczęliśmy to robić z Sugarem, zaczęło to wszystko fajnie wychodzić, to ja byłem po prostu pewny, że prędzej czy później, nie wiem czy za rok, czy za dwa, że to się wszystko rozkręci. Ja byłem świadomy tego, że raczej tak się to wszystko podąży, nie? I tak się to starzy.
Mhm.
Sugar?
No, zależy o co było pytanie.
Się spodziewałeś.
To nie było pytanie, tylko to było regularność na kanale to...
<laughs> Stwierdzenie.
Nie, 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 to nie to.
<laughs>
Spodziewałem. <laughs>
A, regularność to tutaj. <laughs>
<laughs> Spodziewałem się sukcesu, który osiągnąłem na YouTubie.
No nie wiem, w sensie zależy, czy pytasz, na przykład było wcześniej jak ten, to nigdy nie myślałem o nagrywaniu, ale jak połączyliśmy kanały, to wtedy bym dał nawet bardziej na tak, bo wtedy jak już zaczęliśmy nagrywać, to wiedziałem, że coś z tego będzie, ale a na przykład wcześniej, no to się nie spodziewałem, bo nawet nie myślałem o tym, żeby nagrywać, nie?
To też tak trudno powiedzieć, że wiesz, spodziewałeś się czegoś jak miałeś 5 lat, nie? No ale po prostu jak zacząłeś to robić i zacząłeś to robić z pomysłem i z głową, że się tego spodziewałeś, że to tak się rozwinie.
No to nie, to jak na przykład nagrywałem na Piotr Sugar, na stary kanał i wrzucałem jakieś progierki, to się nie spodziewałem, że się tak rozwinie.
A ja właśnie mimo, rozumiem cię, ja właśnie mimo wszystko, nawet jak nagrywałem takie jeszcze syfiaste te odcinki, to się spodziewałem, że faktycznie będę w tym wszystkim progresował i być może kiedyś właśnie się to wszystko rozwinie.
Dopiero jak połączyliśmy.
Po prostu, no spodziewałem się, nie wiem, szczerze mówię, szczerze. Smarty, jesteś na nie.
Znaczy ja jestem na nie i to nawet tak trochę zdecydowanie na nie, z tego względu, że i przygodę tak o, kiedy grałem sobie z chłopakami w CSK z moją ekipą, stwierdziłem, że Dlaczego by nie warto, znaczy czemu by nie spróbować i nie zacząć tego streamować? I na początku skupiałem się tylko i wyłącznie na streamach, co było dość dużym błędem, jeżeli chodzi o YouTubeowanie, bo faktycznie na streamach no trudno się gdzieś tam wybić, także raczej nie spodziewałem się jakiegoś większego kanału. Obecnie też uważam, że to jest drobny sukces, natomiast jeszcze gdzieś tam do takiej pełni sukcesu sporo, sporo pracy i sporo czasu brakuje.
O kurde, sorry.
Tak, ale chodzi o ten sukces, który osiągnąłeś. Nie taki, że osiągnąłem sukces, tylko osiągnąłem ten sukces, który osiągnąłeś, czyli właśnie to, co masz.
Tak, no to jeżeli chodzi o to.
Czy tego się spodziewałeś?
Mhm. No to nie, szczerze mówiąc nie. W sensie, tak jak mówię, na początku skupiałem się na streamowaniu i tych subskrypcji gdzieś tam i tych widzów było znacznie, znacznie mniej. Potem, kiedy już tak całkowicie wkręciłem się w YouTube'a i całkowicie wkręciłem się w pracę nad kanałem, to faktycznie gdzieś tam oczekiwania były, natomiast czy się spodziewałem? Raczej nie.
Czyli jakoś poszło i teraz to dopiero zauważyłeś, że to tak się rozwinęło i nawet się nie spodziewałeś, tak?
No nie spodziewałem, bardziej oczekiwałem, ale nie spodziewałem się, o.
Dobra, rozumiem.
<chuckles>
Kebab chyba zmieniłeś. Na początku byłeś gdzie indziej.
Tak, tak. No bo ja streamowałem na Twitchu.
Na nie byłeś?
No ja streamowałem na Twitchu rok i jak przeniosłem się na YouTube'a, to tak i jeszcze streamowałem na typowym Fortnite'cie, więc ja trochę tak, ja tak uważałem, że może wyjść, więc ja tak jestem tutaj pół na pół, ale bardziej na tak, bardziej na
Okej. Rozumiem, czyli myślałeś, że najprawdopodobniej to wyjdzie, jak już na Twitchu masz wszystko rozkręcone, ale nie byłeś pewny.
tak, tak, tak.
Dobra, spoko. To wracamy na linię. Fajnie tutaj pogadaliśmy sobie. I kolejne stwierdzenie jest takie. Nagrywanie filmów na YouTubie jest moją pasją. No ja odpowiadam, że tak, według mnie jest to już część mojego życia i myślę o tym i się tym jaram, i jaram się montażem, jak fajnie zmontuję, jaram się odzewem widzów, po prostu mogę uznać to jako pełnoprawną pasję według mnie.
Mhm.
Panowie?
No jeżeli chodzi o mnie, no to zdecydowanie. Znaczy uważam, że to nie jest czyjąś pasją to spędzanie dziennie na przykład 10-12 godzin nad tym, co się robi. No jest po prostu niemożliwe. Prędzej czy później człowiek się wypali i po prostu zrezygnuje całkowicie z tego, a więc jeżeli ktoś chce YouTubować, to potrzeba mnóstwo samozaparcia i mnóstwo pasji właśnie do tej kwestii.
Kebcio? Zgadzasz się?
Tak? Z czym?
No po prostu się z tym zgadzasz, co powiedzieliśmy, czy chcesz coś dodać jeszcze?
A jakie było pytanie?
Ja, no że jest moją pasją nagrywanie na YouTubie.
Moją? Tak.
<laughs>
Ćpałeś coś?
Dlatego wrzucam raz na 2 tygodnie. <laughs>
<laughs> Dlatego nie nagrywam.
Nie, nie, no znaczy, bo ja mówię, ja bym chciał robić content z turniejów, dlatego teraz robię jakby trochę przerwę od YouTube'a z nagrywania filmów, chcę wrzucać i będę teraz wrzucał, tylko miałem problem z internetem i z komputerem, więc wydaje mi się, że do tych tygodni już będzie jakaś minimalna regularność, chociaż raz na tydzień. I chcę, bo będzie zapewne World Cup na tych wakacjach, tak przypuszczam, lub jakiś większy turniej, bo wyjdzie gra od Riotu, no i Epic Games na pewno coś zrobi grubego i ja chcę się przygotować do tych turniejów, które będą, bo wydaje mi się, że Fortnite trzyma competitive przy życiu.
Czyli progranie cię jara i tworzenie z tego materiałów w skrócie.
Tak, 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 to mnie najbardziej jara, dokładnie tak.
Okej. Sugar? Troszeczkę tak.
No trochę tak.
Czemu nie całkiem?
Bo szczerze mówiąc, to mi się dużo lepiej streamuje niż nagrywa filmy.
I to kwestia w sumie tego, że no te filmy tak robię, bo robię, bo trzeba. W sensie spoko się je robi, czasem fajnie wyjdą, jak jest jakiś konkretny pomysł, ale tak ciężko mi jakiś film samemu z siebie po prostu nagrać, nie? Taki, żebym sam wziął i go nagrał. Jak na przykład mam przygotowane takie jakieś pytania czy coś i sobie z kimś nagrywam, to mi się nagrywa łatwo, ale na przykład no muszę nad tym popracować jeszcze, nie do końca tak super mi się nagrywa filmy,
Mhm.
Solo.
a streamowanie jakby było, to bym dał dalej dużo, bo na przykład mi się bardziej streamowanie, jakby mi się lepiej streamuje
Okej.
O!
No.
niż filmy nagrywa.
Okej.
Ja też wolę streamować.
Ale to też część YouTube'a, nie?
Ogólnie ja na przykład w takich nagrywkach z wami się mega dobrze bawię i to też jest dla mnie super zabawa, jak właśnie z ekipą. Czasami jak solo trzeba coś nagrać, to czasami jest większy kłopot, ale właśnie tak z ekipą czy coś to jest w ogóle sama przyjemność z wami grać, panowie, i nagrywać.
Dziękujemy.
No.
O, no właśnie, mi też się fajnie nagrywa takie odcinki.
Kurde, ale teraz powiedziałeś, no.
To jest...
Żeby się jeszcze Kebcio nie spóźniał, już będzie perfekto.
No.
Heee, hola, hola.
To prawda, prawda. Godzina czekania.
No to mogli...
Godzina.
Kurde, no.
Jedna łapka w górę, jedna minuta mniej na następny odcinek, na następne nagrywki.
Ja pierdzielę.
Spóźni się kebab, więc każdy zostawia łapę w górę.
Z 3000 łapek musi być.
Słuchajcie, ja mam taki pomysł. Zrobimy tak, że Kebciowi będziemy po prostu pisać, że nagrywki są na 13, a my się na 14 umówimy.
O, to jest dobry pomysł.
O.
To jest dobry pomysł.
A co jak przyjdę na co jeśli przyjdę o 13? Ha? Albo o 12?
No to pierwszy raz ty poczekasz. Jej, w końcu poczujesz się tak jak my.
Nie, nie.
Ja nie chciałem wam mówić, ale dzisiaj byliśmy na 14, miałem budzik na 13:30, ale zasnąłem jeszcze i się obudziłem o 14:30, więc <laughs> dobrze, że przełożone było.
Pierdzielę. No. No kurde.
No ja właśnie widziałem, że tam nie wyświetlasz tych wiadomości i też myślałem, że nie ma, ale nie chciałem
<laughs>
Ej, hola, hola.
nic mówić.
Ja nie powiem, kiedy my się umawialiśmy, od kiedy na te nagrywki. Mieliśmy nagrywać w piątek, a kogo nie było?
O!
No właśnie, i na mnie wszyscy, kurde, no fajni. Fajnie się zachowujecie. A to Sugara cały dzień nie było.
To się wytnie, to się wytnie.
Ej, no. Sugara cały dzień nie było wtedy.
Sugar nawet się nie broni.
No bo
Spał do 17.
Do Sugar wstało 17,
No właśnie.
ja spałem do 17, a wy pisaliście czy o
no.
O 12.
15, o 12, jak to miałem odczytać? Jak poszedłem spać godzinę wcześniej. <laughs>
Byliśmy umówieni o 3 dni na 12, a ten wstał o 17. No i...
Nie, byliśmy umówieni na piątek. Byliśmy umówieni na piątek, ale nie na konkretną godzinę, ale no kto by się
Ale nie na godzinę, no.
Serio?
spodziewał, że nie można nagrać o 15 odcinka.
W środku nocy to chcę nagrywać odcinek. Jest k***a, panowie.
Więc tak to wyszło. Mi parę pytań zostało, ale na tym sobie zakończymy ten odcineczek, a wy po prostu zostawcie łapę w górę, jeżeli chcecie drugą część właśnie takiego odpowiadania tak lub nie z całą ekipą BOT. Zapraszam na ich kanały, zapraszam do subskrypcji naszego kanału i się z wami żegnam. Kodzik Zjednoczeni w sklepie. Cześć, cześć!
Jak się nazywa ten pan? Don
Pa, pa.
Cześć, cześć.
Kasjo, tu najebiemy się, rozjebiemy ten klub, żeby było nam dumno. Kasjo, król, myślisz inaczej, idź chuj. Wyjebane na wszystkich, bo te ludzie są gówno.